Witamy w teatrze Bardzo długo nas nie było, ale to dlatego, że Mateuszek poszedł do przedszkola.
Bębenek. Mama wróciła do pracy.
Jagódka poszła do żłobka.
I skończyła się kwarantanna.
No i ciągle na nic nie ma I dlatego też postanowiliśmy zrobić przedstawienie pod tytułem Na podstawie wiersza pani
czasu. Szybko. Danuty Wawiłow.
Serdecznie Szamy.
Zapraszamy.
Szybko, szybko, szybko. Szybko zbudź się. Szybko wstawaj. Oj, szybko, szybko. Szybko, szybko. Stygnie kawa. Mm. Ojej. Szybko, szybko zęby myj i, i, i ręce. Szybko światło gaś w łazience. Szybko, szybko. O, szybko. Nie ma czasu. Szybko, szybko. Tata na nas czeka. Oj. Szybko, szybko. Tramwaj nam ucieka. Szybko, szybko. Bez hałasu. Bo na nic nigdy nie ma czasu. Na nic nigdy nie
Na nic nigdy nie ma czasu?
No na nic nigdy nie ma czasu.
A ja chciałbym przez kałużę iść godzinę, może dłużej. Trzy godziny. Lizać lody, gapić się na samochody i na deszcz, który leci z góry, i na żaby, i na chmury. Cały dzień się w wannie chlapać i motyle żółte łapać. Albo z błota lepić kulę i nie spieszyć się w ogóle.
Ha! W ogóle?
W ogóle.
W ogóle?
W ogóle. Chciałbym wszystko robić wolno, ale mi nie wolno.
Nie wolno.
Nie wolno.
Nie wolno.
Szybko, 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 szybko,
No szybko, szybko!
Koniec!
Koniec.
Dziękujemy za oglądanie.
Zapraszamy na kolejne spektakle teatru.
Bębenek. Pa!
Spieszą się dlatego, że muszą iść do pracy, z- zawozić do przedszkola dzieci, do, do żłobka lub do szkoły, w, y, z, w, odebrać dzieci z, z żłobka, ze szkoły, z przedszkola, y, wrócić do domu, z, y, ugotować obiad, pobawić się z dzieckiem, y, odrobić lekcje domowe. Po prostu ludzie nie mają na nic czasu. Po prostu doba jest za krótka, żeby wszystko zrobić w jeden dzień, ale można to oczywiście zrobić jutro. Czas to jest minuty, to są sekundy e, płynące po całej dobie. <laughs> Nie, nie można, ale gdy są święta świętego Mikołaja, to święty Mikołaj zatrzymuje czas, żeby dostarczyć paczki w ten sam czas. Yy, no, żeby wyluzowali. Dorośli śpieszą się niż dzieci, bo mają więcej obowiązków niż dzieci na głowie. No akurat złym, bo ludzie się spieszą, stresują się i można na przykład dostać zawał serca. Ja bym chciał doradzić wszystkim, którzy się spieszą, żeby sobie znaleźli w ciągu dnia jedną godzinkę tylko dla siebie i w tym użyciu tej godzinki sobie robili wszystko, co chcą. Mi na przykład sprawia przyjemność bawienie się pociągiem.